W niedzielę 19 października odbyła się już 19. edycja turnieju szachowego Uznam Chess Cup w Domu Kultury Słowianin. W turnieju wzięło udział 37 szachistów, w tym dwie panie. Do Domu Kultury przyjechali zawodnicy ze Szczecina, Poznania, Nowogardu czy Gryfic. Nie brakowało też uczestników z Niemiec i Ukrainy. Pierwsze miejsce i nagrodę główną, czyli 500 zł i Puchar Prezesa SMLW Słowianin zdobył Wojciech Śmieszek ze Szczecina. Najwyżej uplasowanym w turniejowej tabeli świnoujścianinem był Krystian Sachryń, który zajął 6. miejsce. Nagrodę dla najlepszego seniora i Puchar PSS Społem otrzymał 78-letni Ryszard Mroziewicz ze Świnoujścia, a najlepszym juniorem 16-latek Piotr Zaręba z klubu Gryf Szczecin. A za rok jubileuszowa 20. edycja Uznam Chess Cup. Organizatorami turnieju byli Dom Kultury Słowianin w Świnoujściu, Klub Szachowy Renovatio oraz Klub Magok Świnoujście.